Witam Was po raz kolejny na moim kanale. Dzisiaj pomówimy sobie o najczęstszych błędach w budowaniu masy mięśniowej. Lecimy, zapraszam. Błąd numer jeden. Trening tylko i wyłącznie na maszynach. Bardzo często błąd, który ja widzę, czyli osoby przychodzą na siłownię, nie za bardzo wiedzą, co tam robić, ponieważ no, nie chcą zainwestować w trenera lub też oczywiście może być nie stać ich na pomoc trenera. No więc siadają na maszyny i wykonują ćwiczenia na maszynach, ponieważ tam ruch jest dość prosty, tak, jest wytorowany przez maszynę. No i oczywiście okej, w jaki sposób to będzie działało, lepsze coś niż nic. No jednak jeżeli chcecie budować dużą masę mięśniową, czyli jak najbardziej zmaksymalizować sobie te efekty sylwetkowe, no to pamiętajcie, że zawsze ćwiczenia wielostawowe, ćwiczenia na wolnych ciężarach to będzie rdzeń treningu. Błąd numer dwa, trening na małych ciężarach z dużym zapasem. Czyli osoby przychodzą na siłownię, trenują na bardzo lekkich obciążeniach, nie doprowadzają do tak zwanego upadku mięśniowego, czyli trenują, można powiedzieć, z dużym zapasem, tak? Czyli ta osoba powiedzmy kończy dziesiąte powtórzenie, ale spokojnie by mogła zrobić sobie piętnaście powtórzeń, dwadzieścia, ponieważ ciężar jest na tyle lekki. Pamiętajcie, że nie do końca objętość treningowa, tak? Czyli duża ilość powtórzeń, ale również upadek mięśniowy i duży ciężar będzie tak naprawdę takim bodźcem dla waszego ciała, żeby mięśnie zaczęły rosnąć. Kolejny błąd, izolowanie mięśni. Czyli osoba przychodzi, stwierdza, że chce mieć duży biceps i stara się na maksa izolować sobie właśnie tą grupę mięśniową, czyli wykonuje sobie jakieś uginania ramion na modlitewniku, na wyciągach i tak dalej, czyli maksymalnie chce ją wyizolować. Nie do końca jest to dobre. Pamiętajcie, że biceps bardzo dobrze na, na przykład nam pracuje podczas podciągania na drążku i gdy wy wykonujecie takie ciężkie ćwiczenie wielostawowe, którym, którym jest właśnie między innymi podciąganie na drążku, no to wasze ciało w momencie, gdy już macie naprawdę ciężko wykonać, powiedzmy, nie wiem, ósme, dziesiąte powtórzenie, no to będzie starało się naprawdę z całych sił zaangażować właśnie też bicepsy do pracy, po to, aby sobie pomóc wykonać właśnie ten ruch. I to jest bardzo taki silny sygnał dla naszych mięśni, aby one się po prostu wzmocniły, ponieważ ciało chce jakby nauczyć się ten ruch wykonywać na przyszłość efektywniej, więc na pewno nieizolowanie mięśni to będzie kolejny błąd. Jeżeli izolujecie tylko mięśnie, to na pewno szybko postępy Wam staną. Kolejny błąd to zbyt długi trening. Bardzo często widzę, zwłaszcza młode osoby, które przychodzą na siłownię, ponieważ mają dużo czasu, to jest taki okres w życiu, i wykonują trening po dwie, trzy godziny.
Jest to kompletnie bez sensu. Pamiętajcie, że po mniej więcej po godzinie treningu zaczyna nam się wydzielać duża ilość kortyzolu, czy tak, tak, tak zwanego hormonu stresu, hormonu katabolicznego. No i na pewno ten trening już nie będzie efektywny, tak? Tak naprawdę już nie robi się tak naprawdę trening siłowy, tylko trening wytrzymałościowy. Na pewno po dwóch godzinach treningu już nie będziecie wykonywali tych powtórzeń efektywnie, tylko będziecie niepotrzebnie zajeżdżali w wasze ciało, no i będziecie trenowali, można powiedzieć, bardziej jak maratończycy. Zresztą zobaczcie, jak trenują sprinterzy, jak trenują maratończycy i kto ma lepszą sylwetkę. To taki oczywiście nie jest przykład może idealny, ale tak, żeby Wam uzmysłowić, o co mi chodzi. Kolejny błąd, czyli brak białka w diecie. Czyli osoba stwierdza, że chce poprawić swoją sylwetkę, ale nie zmienia swoich nawyków żywieniowych. Pamiętajcie, że mniej więcej półtora grama białka na kilogram masy ciała, suchej masy ciała, będzie optymalną ilością i do tego, aby dostarczać waszemu organizmowi budulec do wzrostu masy mięśniowej. Kolejny błąd, brak snu. Pamiętajcie, że sen to jest podstawa tak naprawdę regeneracji, wcale nie jakieś suplementy. Sen to jest tak naprawdę podstawa i to tak naprawdę podczas snu wasze mięśnie rosną, tak na dobrą sprawę, ponieważ wtedy wasze ciało leczy stany zapalne, a właśnie w procesie leczenia tych stanów zapalnych tak naprawdę wasze mięśnie, można powiedzieć w cudzysłowie, zaczynają rosnąć. Więc jeżeli trenujecie, trzymacie dietę, ale zarywacie nocki, siedzicie przed komputerem do późnych godzin albo siedzicie i oglądacie długo seriale, no to na pewno wasze postępy nie będą tak dobre, jak być by mogły. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie odcinka. Mam nadzieję, że okaże się dla Was ciekawy i przydatny. Widzimy się za tydzień. Trzymajcie się. Hej!